Cześć, witajcie, jestem Matuss, witam was w drugim odcinku w poradniku o zwiększeniu F P S-ach. Pierwsza część tego poradnika była w czerwcu tamtego roku, więc trochę czasu minęło, no i linka do tej części, jeśli nie widzieliście, macie w opisie filmu. Na samym początku chciałem was zaprosić do subskrypcji kanału, bo jest już nas prawie sto tysięcy, więc jeśli jeszcze wy nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo zachęcam, e, i pomożecie mi wbić te wymarzone sto tysięcy widzów i będzie wtedy fajnie. Z góry dzięki. E, no a czym się dzisiaj zajmiemy? Dzisiaj zajmiemy się kilkoma komendami, e, do zwiększenia F P S-ów w C S ie oraz ustawieniami grafiki podczas tutaj gry w C S ie i tak dalej. Tak więc zapraszam do oglądania. No dobrze, pierwsza taka podstawowa komenda, jeśli chodzi o F P S-y, to włączenie sobie takich informacji, ile mamy F P S-ów i tak dalej, więc uruchamiamy konsolę tyldą, jest to ten przycisk pod escape'em, jakby ktoś nie wiedział. Jeśli nie macie tego us-, uruchomionego, to wchodzicie w ustawienia gry, włącz konsolę i tu musi być zaznaczone na tak. A więc jeśli włączycie już sobie konsolę, wpisujecie net podkreśnik gry A P H jeden, klikacie Enter i tutaj w tym okienku pokaże Wam się licznik F P S-ów. Em, Jeśli to już macie uruchomione, to po prostu widzicie, ile mamy F P S-ów, ile mamy traconych pakietów, jaki jest tick rate na serwerze, ping i tak dalej, i tak dalej. Pierwszą taką komendą w sumie już na zwiększenie typowo F P S-ów, e, jest komenda C L podkreślnik force preload jeden. Te wszystkie komendy, które uży-, u-, których używam teraz tutaj w tym odcinku, oczywiście będziecie mieli pod filmem, więc nie musicie ich tutaj stąd przepisywać. No i teraz się zastanowicie, co ta komenda tak właściwie daje. Polega to na tym, że jeśli wpiszemy tą komendę, to przy następnym włączeniu jakiegoś matchmakinga, wchodzenia na serwer ogólnie, wszystkie tekstury, y, boty jakieś, animacje, mapa, ogólnie cała mapa pobiera się z momentem wchodzenia na serwer, a nie na żywo, że wiecie, biegamy i mapa nam się cała ładuje dopiero, co naprawdę zżera w sumie F P S-y, więc niektórym to może pomóc. Pamiętajcie też, że nie wszy-, u nie wszystkich jest taki sam efekt, niektórym może to zadziałać, niektórym to nie pomoże, niektórym pomoże, więc tutaj, y, możecie spróbować, ale nic nie mogę zagwarantować. No i, y, trzecia w sumie już komenda, i to jest taka ostatnia komenda, bo tak naprawdę tych komend jest mało. Jest to komenda, która resetuje nam wszystkie dziury w ścianach, y, krew na, y, ścianach i tak dalej, ogólnie na ziemi. Wszystkie te rzeczy nam będzie usuwało. To też w jakimś tam stopniu zżera nam te F P S-y, więc komenda ta nazywa się r podkreśnik clear decals i po prostu enter. Jak widzicie, wszystko nam się usuwa i może to trochę pomóc, jeśli na przykład gramy na serwerze, gdzie jest trzydzieści osób i mamy wtedy duże lagi, to po prostu wpi-, po wpisaniu tej komendy wszystko nam się tutaj pokasuje i naprawdę może to niektórym, e, pomóc i obni-, i zwiększyć te wymarzone F P S-y. No ale chyba nie każdemu się chce po prostu wpisywać co chwilę tej, tą komendę, że tam wiecie R, podkreśnik clear decals i po prostu usuwa się to. E, więc ja mam dla Was, e, jedną taką komendę. Możecie sobie zbindować to na jakiś przycisk, że na przykład po naciśnięciu przycisku H, e, Wam się usuwa to. Więc jeśli chcecie zbindować, to bind, spacja, e, cudzysłów, ym, rozpoczynamy i wpisujemy przycisk teraz, jaki chcemy zbindować. Przykładowo H, bo na tym w sumie nic nie ma. E, spacja, oczywiście tam zamykamy cudzysłów, znowu otwieramy cudzysłów i tutaj musimy sobie wpisać, e, właśnie tą komendę. Zamykamy cudzysłów, wpisy, naciskamy Enter, no i teraz sprawdźmy, czy te strzały nam wszystkie znikną. Jak naciśniemy H, wszystko dobrze działa. No ale nie każdemu też się chce naciskać to H, wiadomo. Więc możemy sobie użyć komendy, które, do której macie też oczywiście, ym, napisane w opisie, więc wpisujemy sobie bind, shift, naciskamy Enter i teraz, y, gdy no, mój bot zginął, no dobra, tutaj postrzelamy sobie trochę. Temu też strzelimy w nogę. Zobaczcie, biegam sobie normalnie, naciskam shift, skradam się i to od razu automatycznie też znika. Więc jeśli chcecie, to możecie sobie to w ten sposób zbindować i tak dalej. Wiadomo, możecie to dosłownie z każdym przyciskiem, na przykład plus fire, tam piszecie, wiadomo, do strzelania. E, no i wtedy przy każdym strzale <laughs> wam się to też może usuwać. Tylko nie wiem, czy to jest zbytnio dobre. Nie zastanawiałem się nad tym, to musicie sami zadecydować, gdyż po prostu po takich strzałach, po, po śladach krwi możecie znaleźć jakiegoś przeciwnika na mapie i tak dalej, więc nie wiem, czy jest to zbyt pomocne, e, w grze, no ale mm, wydaje mi się, że zwiększy to F P S-y tym, którzy ich bardzo pragną. Tak więc jeśli chodzi o takie rzeczy, to naprawdę polecam, jeśli gracie szczególnie na jakichś serwerach. No ale dobra, przejdźmy sobie teraz do tych ustawień tutaj, e, w grze, więc wchodzimy w ustawienia wideo. Jak tutaj ustawić? Jasność ustawiacie dobrowolnie, tryb kolorów również, proporcje ekranu, wiadomo, czym mniejsza rozdzielczość, tym więcej F P S-ów, ale tutaj zostawcie taką, jaką wy po prostu lubicie, a bawcie się innymi ustawieniami. Rozdzielczość ustawcie ostatecznie, jeśli będziecie mieli serio mało, du-, mało F P S-ów, nawet na tych wszystkich sposobach, które omówię, nie tylko tu, ale w innych filmach i ten, co już był, to po prostu później się tu bawcie, ale na razie to zostawcie tak, jak gracie. Ogólna jakość cieni, wszystko dajcie na bardzo nisokie, niskie, niskie, niska. Renderowanie wielo-, wielordzeniowe. E, to po prostu, jeśli macie wiele rdzeni w procesorze, to po prostu, e, będzie wykorzystywało ich więcej, a nie tylko na przykład jeden, więc to Wam pomoże trochę zwiększyć F P S-y, więc zostawiacie to włączone. Tryb anti-aliasing, e, żaden, tu ustawiacie żaden. E, tryb filtrowanie tekstur dwuliniowe, anti-aliasing F X A A wyłączony, czekaj na synchronizację pionową wyłączony, rozmycie wyłączone. No i klikamy sobie zastosuj, czekamy, aż nam się wszystkie zmiany tutaj, e, zapiszą.
No i dobra, jak już tam się wszystko zapisało, przechodzimy sobie już do gry, no i wszystko jest, e, git, tak więc powinno się trochę, e, coś polepszyć. Tak więc jeśli, e, Wam to coś pomogło, to możecie napisać, czy Wam to coś dało, czy nie. No i możecie napisać też, o czym byście chcieli poradnik. Jak macie jakieś problemy, to możecie pisać, ja postaram się o tym coś nagrać, jakiś film, jeśli będzie Was oczywiście większość. Jeśli chcecie więcej tych filmów ze zwiększeniem F P S-ów, bo naprawdę sposobów jest jeszcze bardzo dużo, to zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z tymi filmami z tej serii, jak i nie tylko. Tak więc dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!